Cześć, witajcie, Kelran, a tak doczekaliście oceniania kont widzów, które będzie montowane, to jest najlepsze. I jeszcze mam dla was taką niespodzianeczkę, ponieważ możecie myśleć, że ja sobie wybieram ludzi, kogo biorę i co, że tego lubię, ten jest w klanie, więc go wezmę. Nie, dzisiaj mam koło siebie iPada, którego będziemy losować osoby do właśnie, osoby będziemy losować. Uff, palcem będę po prostu przejeżdżał i będę losował osoby, które będą oceniane przeze mnie. Wybieramy 4 lub 3 osoby. Może zrobimy 3 osoby, żeby starczyło na przynajmniej 4 odcinki, co nie? Więc tak, ja już przejdę do losowania, tylko was zapraszam bardzo serdecznie do klanu Królestwo BS, który się odbudował. Więc tak, zaczynajmy od pierwszego, to od razu będziemy w klan, będziemy musieli szukać. Dobra, to ja losuję. Już wam tutaj losuję i na pewno wam się wyświetli na ekranie. I losuję, losuję jeszcze tak trochę. Dobra, losujemy, losujemy. Nie, dobra, już się zatrzymujemy. Oj, wywaliłam. Dobra, jest. Ocenisz konto, nick. I teraz się wam wyświetla na ekranie, po to będzie montowane. Kto? Tak, Psitulasek, klub Królestwo BS, czyli najlepszy klan. Kręcę się gdzieś około 80 miejsca. Mam nadzieję, że wystąpię na odcinku. Rola member. Wiadomo, musicie mówić rolę. Pozdrawiam KBS Michu. Więc pozdrawiam jeszcze KBS Michu. Kozak. 80. miejsce, Psitulasek. Ja go kojarzę, jest aktywny, jest super. Około 80 miejsca. Około 80 miejsca. Jakiś, tu jest, o, 91. Psitulasek. Tak, 16 344 pucharki, rekord, czyli nie jesteś teraz na rekordzie. Ale dobra, trzeba tutaj oceniać rangi i wszystko. Trzy osoby, więc szybko się streszczajmy. Więc zaczynajmy od pucharków. Pucharki nie jest to najlepsza liczba jak na 32 postacie. Mógłbyś na spokojnie wbić 20 tysięcy, albo przynajmniej te 19 tysięcy. Więc ja na siebie liczę, żebyś więcej wbijał. Powerplay masz, no słabe, ale zobaczymy Star Powery. Masz dobre Star Powery, więc możesz sobie podbijać rekordy na Powerplayu. Challenge Wins na Championshipie. Już Ci polecam tylko jedno, żebyś to już robił z teamem. Więc tak, już masz takie lekkie 2 na 10 z tych trzech statystyk, albo nie, trochę pucharki będą zawyżać, choć na postacie nie. Dobra, więc jest, na razie jest 2 na 10 takich. 3 vs 3, nawet git, nie jest najgorsze, więc już masz 3. Solo też rozumiem, że za bardzo nie lubisz, ale masz dużo jak na pucharki, więc nawet git. 3,5. Duo. No duo jest trochę słabiutko, bo można tutaj też być wykierowany i dlatego tutaj jest łatwo wbijać, co nie?
Więc dam ci od razu 4 na 10. I tak, Robert Lambert, Insane. No to polecam, żebyś nie robił tylko do wyzwań, tylko robił więcej, żeby twój profil wyglądał właśnie tak jak na przykład mój, że mam na końcu takie ładne insane. Więc też ci polecam, żebyś tak robił. Więc to jest pierwsze, co byś robił. Okej, czyli tutaj totalnie ci oceny nie daję za to. Level, masz bardzo wysoki level, więc 5 na 10. Insane, dwójka na boss fighcie. Tutaj można też to zawyższyć, więc tutaj 4,5 będzie. I master na tym, czyli w ogóle nie liczymy. Zobaczmy sobie tutaj. Są dobre rangi, ale no właśnie, pod końcówkę jest trochę słabiutko, więc tutaj ci z tych postaci to raczej takie jedna ocenka wleci, bo nie masz żadnej 20 chyba trzeciej, jak dobrze widziałem, ale może jednak coś mi się przewinęło przez oczy. Niestety nie masz, więc masz ode mnie 6 na 10, choć wiem, że tutaj trochę wyżej oceniam, ale to jest moje pierwsze ocenianie, <laughs> więc spokojnie. Więc przechodzimy do drugiej osoby. Dobra, już wylosowaliśmy kolejną osobę, która Wam się pojawia teraz na ekranie, Blaukę, czyli oceń mnie. I tutaj wiadomo, że już to oceniałem, tylko mi wywaliło nagranie, więc jeszcze raz. Więc idziemy szukać jeszcze raz WHS. WHS to jest bardzo dobry klan, dlatego mam nadzieję, że nie wypadłeś z niego, jak ja to już mówiłem. Ale raczej nie, widziałem już wcześniej, więc jesteś 92, czyli bardzo dobrze trafiłeś, jak 4 dni temu to napisałeś. Bardzo dobry profil, bardzo dużo pucharków, już masz ode mnie 2. Level bardzo wysoki, masz ode mnie już 3. Powerplay musisz poprawić, nie oceniam. Championshipa tylko 15 byś zrobił na takim, bo serio, na Facebooku sobie znajdź team. Więc masz teraz tak 3. 3 wyższe bardzo dobre też, więc 4. Solówek więcej graj, ponieważ to pokazuje twojego skilla. Bo znam gościa, który ma 26 tysięcy, totalnie słabo gra, bo ma 12 winów na solo, a resztę na duo jest wykierowany i na 3 vs 3, więc lepiej duoski trochę odpuść i leć sobie po solówki. Więc tutaj już 5. Masz, Robert Lambert nie oceniam. Boss fight wysoki dosyć, pamką pewnie grałeś lub bólem, więc już masz 6 na 10. I Insane piątka tutaj nie oceniam, ponieważ tu był błąd. Więc tak, ocenimy postacie i bardzo dobre, wysokie, jakby bardzo wysokie rangi, więc już mówimy, ile jest 25, więc 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Bardzo dużo. Dlatego tu już ode mnie masz ósemkę i bardzo dobre konto. Zabroka też bardzo szanuję, więc 8 na 10 bardzo mi się wydaje, że dobra ocenia, więc pozdrawiam Cię, Blaukę, a my idziemy do ostatniej osoby. Ostatnią osobę wylosowałem znowu z mojego klanu, tutaj Wam się wyświetla na ekranie, nie napisał, że klanu, ale już wiem, że jest z mojego klanu, jeżeli nie napisał klanu, ale to było logiczne. Oceń mnie please, nick Mateo, miejsce, okolice 10. miejsca. Schodzimy na 10. miejsce i właśnie jest na 10. miejscu. O, właśnie gra, więc bardzo super.
Więc tutaj oceniamy jego konto. Jest na rekordzie, już za to masz dwójkę. Level można wyższy dawać, bo widać, że raczej puszowałeś, a nie robiłeś tego normalnie, więc trójka, trójka, trójka. Tak samo robisz chyba jak ja. Trójka. Więc tak, powerplay może być wyższy, ale i tak szacunek, że jest z randomami, więc już masz 4. Championshipa nie oceniam, jest słabo, więc daj sobie na teama na Facebooku albo w klanie. 3 vs 3 Victory, no to niestety bardzo słabo, więc 4,5 na 10. Solo, niestety słabo, duoski też słabo. A, no to oceniamy teraz najlepsze, czyli Insaneki, Robo Rumble. No to tutaj już od razu leci piątka, bo bardzo ładny Insane. Insane dwójka jeszcze na boss fightie, czyli szóstka, czyli bardzo wysoko, brawo. A Rampage nie oceniamy. 35 postaci w sumie na tyle pucharków. Tutaj już odejmujemy niestety 5,5 na 10, ponieważ nie zauważyłem postaci. Dobra, 8-bit 750 i tutaj zobaczmy, o Jezus Maria, trochę słabiutko, słabiutko, przepraszam. Tak, 23 rank jakiś, no niestety trochę słabo, więc tutaj i ci taka 6,5 za 8-bita, Buna 700 i szeleczkę, więc polecam, żebyś więcej wbijał. Naprawdę, dam ci 6,5 na 10, szczególnie, że jesteś w Królestwo BS, więc to jest ostatnia osoba, a my widzimy się w kolejnych odcinkach. Oceniania kont widzów na pewno będzie, więc nie musicie tak się stresować, że nie będzie. Więc tak, po pierwsze zapraszam Was do klanu Królestwo BS, po drugie piszcie komentarze. Jeżeli będzie 20 łapek, to wtedy dopiero mogę nagrać odcinek. Jeżeli będzie 19, to nawet przez jeżeli miesiąc będzie 19, to nie wpuszczę Wam filmu, więc musicie zostawić 20 łapek, a ja Cię zapraszam do łapkowania, subskrybowania. Dziękuję Wam za 282 subskrypcje. I właśnie tak będę losował, żeby nie było, że tą osobę lubię, ta ma KBS, ta jest taka, ta jest taka, więc dlatego po prostu tak zrobiłem. No więc widzimy się w kolejnych odcinkach. Miłego popołudnia bądź wieczoru. Pa! Pa!